Podajemy pierwszą relację z miejsca, gdzie tworzy się technika jutra. Laboratorium BELLa w New Jersey. Duży kompleks budynków pełen naukowców. Od 1925 roku pracują tu nad elektroniką, dziedziną, która zrewolucjonizowała technikę. Tu wynaleziono tranzystor. Włókna szklane, układ. Do prezentowanego już programu Super Memo dostaliśmy nową bazę danych umożliwiającą powtarzanie materiału z historii Polski. Spotkaliście pewnie w księgarni Poczet Królów Polski. Teraz królewskie oblicza można znaleźć w domowym komputerze. Jak pamiętacie zapewne, ten program jest automatycznym odpytywaczem. Wygodnym o tyle, że udziela podpowiedzi. Przy okazji można prowadzić statystykę powtórek. Przez zawiłości tego programu, a nie jest łatwy, można przebrnąć z pomocą krótkiego podręcznika. Interesujące jest rozpoznawanie władców naszego kraju z rysów twarzy. Przyjemnej zabawy!
Dostajemy niekiedy interesujące podręczniki, które szczególnie wnikliwie wertujemy i wykorzystujemy przy realizacji naszych programów. Przedstawiamy ostatnie nabytki. IBM PC dla każdego. Elegancko wydana książka zawiera obszerną wiedzę o budowie i funkcjonowaniu komputera osobistego. Przydatne będą pewnie informacje o przystosowaniu komputera do pracy w polskich warunkach językowych. Dodatkowo przygotowano broszurę, która uzupełnia opis systemu MS-DOS 5 o nowe elementy wersji 6.0. Podano pełne opisy nowych poleceń i tych gruntownie zmienionych. Dodatkowa pozycja jest tak napisana, by użytkownik mógł uzupełnić wiadomości nabyte z lektury poprzedniej pozycji. W ten sposób czytelnik uzyskuje możliwości korzystania z jednej i drugiej wersji systemu operacyjnego. Łatwo można dokonać przesiadki pomiędzy dwoma wersjami tego programu. Natomiast ta książka stanowi wprowadzenie do obsługi arkusza kalkulacyjnego pracującego w środowisku Windows. Znajdziemy tu przewodnik do wykonania w punktach, krok po kroku oraz alfabetyczny spis funkcji i właściwości programu wraz z obszernymi opisami wszystkich opcji. Całość tak pomyślano, by czytelnik nie miał kłopotów z rozpoczęciem pracy z tym programem. Książka nie jest łatwa, przeznaczono ją dla tych, którzy znają już program Windows. Przedstawiamy dzisiaj kolejną platformówkę, aczkolwiek bardzo sympatyczną. Zadaniem twoim jest opieka nad lunatykującym chłopcem. Teraz umieściliśmy go w bezpiecznym miejscu, on tam sobie chodzi, a my staramy się wszystkie przeszkody zabezpieczyć.
Chłopca zostawiamy na swoim miejscu i windą jedziemy niżej. Teraz będzie przeprawa z gorylem pod klubem nocnym. No, tym razem niezbyt udana, ale z nami nie ma łatwo. Będziemy musieli sobie z nim poradzić za chwilę. Buch! Tak jest. Kolejne punkty. I pędzimy teraz do podziemi. W podziemiach dużo pułapek. Dla nas nie są specjalnie groźne, ale nasz podopieczny mógłby polec. Kolejna zamknięta. Teraz sprawdzamy, co jest dalej. Jeszcze jedna pułapka. Zamykamy i pędzimy po niego. Bo zadanie polega na tym, żeby go przeprowadzić, ale bezpiecznie. Prowadzimy go niezbyt elegancko, może nawet troszkę niegrzecznie, ale za to skutecznie. Oczywiście nie jest to jedyna plansza tej gry, ale z braku czasu nie możemy pokazać wam więcej. Miłej zabawy! Anglosaskie czasopisma dodają do każdego numeru dyskietki demonstracyjne.